W dzisiejszym odcinku Askana Stylove kontynuacja propozycji wyprzedażowych marek znajdujących się w Galerii Askana. W pierwszej kolejności coś dla biznesu i casualowa elegancja od marki Molton. Dobrze skrojone garnitury, dzianina oraz skórzane dodatki nie wyjdą z mody nigdy, dlatego warto kupić je w dobrej cenie. Pozostając w temacie dodatków, przejrzymy ofertę wyprzedażową marki WITTCHEN. Marka proponuje swoim klientkom szeroki wachlarz możliwości wyboru pomiędzy różnymi kolorami oraz różnymi fasonami torebek nadających się na każdą okazję. Szczególnie uwagę przykuwają modele w intensywnych kolorach sezonu. Zobaczcie sami. Na zakończenie równie energetyczne propozycje od marki Monnari. Zwiewne kolorowe sukienki oraz wygodne kombinezony królują w sezonie letnim. Dlatego marka Monnari zgodnie z tendencjami również proponuje swoim klientkom najmodniejsze fasony. Stylowo, modnie i wygodnie. Tak jak lubimy najbardziej. W ten sposób powstało to energetyczne i różnorodne zestawienie propozycji wyprzedażowych marek znajdujących się w Galerii Askana. Każda z nas znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata mody i urody, subskrybuj kanał Galerii Askana na YouTube. W tym odcinku to tyle. Zapraszam na kolejny.